To mieliśmy w sumie wszystko, co chcieliśmy.
No myśmy zrobiliśmy co mogliśmy.
Nie, szpital. Szpital.
Dlatego mówię, po tym meczu każdy niech sobie zrobi uzbrojenie taktyczne na koniec gry, co nie? Żeby wziąć.
Tak, czyli RPG wszyscy <laughs> i chuj.
No, można. Ale mówię, na przykład jakieś mołotowy, no i te stymulanty, każdy żeby miał, bo to wygralibyśmy.
W sensie... Właśnie stymulant nie do końca, bo wiesz, ja mam jako jedyny patrzenie w tego pulsometr i to zawsze daje info.
No dobra, no to przynajmniej ja z Arasem, żebyśmy mieli, żeby ostatni.
No możecie, spoko, spoko. Wtedy git.
Już?
Już.
No i zamiast snajper, żeby mieć albo rakietnicę mieć PM. Też by było dobre.
Ale ile naboi do snajperki, nie? Mieliśmy, każdy miał fulla i chuj. I tylko Kubenowi dawaliśmy.
I napierdalanie. No, bo to snajper.
Nie, ale zdjąłem dwóch typów z tego pasa.
Ja też. Na kładzie byli.
Ja tam trochę poszalałem rakietą. No.
Ale to z tym nalotem było dobre.
O, typo.
Ale szybka reakcja, co nie?
Mhm.
Dlatego uważam, że ten nalot jest beznadziejny i nie opłaca się, ale tam.
Mhm.
Chyba że na
Jeszcze miałem to BSP
Ale
przykład patrz, powalasz typa i dajesz nalot, co nie?
na końcu i mi się przypomniało i je odpaliłem. O kurde.
z drugiej strony przydatna trochę.
Ty, bo ja będę na dole.
Ja będę też na niższym. Z drugiej strony może być przydatna właśnie. Bo zmusza przeciwnika do przemieszczenia się z jakiegoś wygodnego na przykład punktu dla niego. A wtedy jakbyśmy wzięli śmigło, a ktoś miałby rakietnicy, to wiesz.
Mam P90, mam P90 dla kogoś, chodź.
MP7 mam, więc ja tam ten.
Mhm.
Ja... Jak tam góra czysto?
Ta, czyściutko jak w mordę. Tylko że jedna rzecz jest. Dosłownie, ten P90. Sama góra, no, na dachu, schodzę na dół. Ile hajsu tu było, ty? A, wy jesteście na samym dole!
Nie, my jesteśmy no na półpiętrze.
Nie, myślałem.
Biorę tą P90.
Jasne, no. Weź, weź, weź. Tu nic więcej nie ma ciekawego. O, czujnik? Nie, wydawało mi się, że czujnik, sorry, mój błąd.
Śmigło puste.
To nikt tu nie lądował?
Dobra, idziemy gdzieś dalej, co? Czy lądujemy, idziemy na dół sobie?
Na drugi dach, na drugi dach.
Windą? A no, jest śmigło.
Ej, panowie, dach, dach wyższy. Zeskoczył. Lecę na...
Dobra, podjazd.
On zeskoczył na pół daszek raczej.
Tu skrzynia jest.
Może zeskoczył.
Ty, bizon. Ale dobra, to biorę.
Nie, on zeskoczył całkiem na dół. Więc on wszedł do szpitala teraz, bo było słychać.
Ja tam
Drzwi.
Tutaj chcesz tą P90?
nie schodzę na razie.
Ja mam bizona fioletowego.
Też mam bizon.
Ty, tu jest skrzynia na dachu. Tylko jak tu wejść, żeby nie spaść o tędy.
I to jest Scar z lunetą. A, wezmę go. I martwa cisza. Jak ktoś chciał. To już mam.
Nie, ten...
Ja tam biorę, zawsze się przyda.
To ja drzwi.
Gdzie ty jesteście? Kurde, gdzie wyście poszli?
Ja jestem pod.
A, aha.
Minimalnie.
Ej, nie widzę cię na mapie. Ach, tam, dobra, cię widzę. Właśnie.
To jest znów ja. Łupież sobie biorę.
Wiesz.
A, panowie, chyba ty pójdzie. Chyba że to wy byliście.
Nie, to kto to mógł coś robić?
Nie, my jesteśmy we dwójkę na dachu.
To słyszałem drzwi. Dlatego patrzę teraz aktualnie na drzwi od schodów.
Ty popatrz, ląduje!
Widzę.
Ty wyląduje, no! XD.
Ty idę po niego.
Ale słyszę drugiego. Dostał trochę.
Gdzie oni tam są? Do środka chyba weszli.
Nie, w sensie wpadli za budynek.
Chodźcie, raszujemy ich razem, bo kurde, zaraz ktoś coś bije.
Do środka weszli, do środka weszli. Są w środku.
A, dobra. No to idę z tobą.
No i w środku, dobra. <clears throat>
A ty poleciałeś
No, a wy, mówimy podjazd, a wy na dachu siedzicie.
bezpośrednio. My nie, jesteśmy
No,
Nie, my zeszliśmy niżej.
od innej strony idziemy.
no dobra. No to bądźcie od innej, no ja poszedłem. Takie okrążanie to też jest bez sensu.
Słyszałem? Czy to ty?
No ja otwieram drzwi.
Chodź. Słyszę szkło. Czy to ty?
Tak. Nie, nie.
Idę do ciebie.
Gdzie jesteś, to idę.
No nie, dostał, no!
Cicho, cicho, cicho.
Sprintu nie słychać po kapelkach, ta gra jest zepsuta.
Muszę sobie kamizelę ubrać, dopiero przyszłem z bazy.
Dobra, ja zginąłem.
Dobra, dobra. Oni się biją! Oni się gdzieś tu biją, pod nami jakby.
Pół piętro! Łącznik, łącznik, przepraszam.
Idę, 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 idę.
Wycofaj trochę.
Net.
Tam był.
Wiem, mu nejda mu rzuciłem. Wyskakujemy na dół, co? Tu przez okno.
Jeden dostał, jeden powalony.
To już ich podjedźcie.
Jeszcze gdzieś trzeci. Słyszę trzeciego gdzieś. Słyszę gdzieś trzeciego, żeby mnie zaraz nie zaskoczył.
A na dole.
Gdzieś się tam biją. No jakby pod nami, nie?
Tam se załóż chyba, bo masz 5 jeszcze rasowi daj.
Ktoś na dole walczy.
Dorzucisz mi?
Już, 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 już. A, wszystko.
Dzięki.
Dobra. Śmigło jest.
Chodźmy go wykupić.
Byłem tyle.
Tutaj sklep jest pod nami.
W sensie,
Raz ciemniej.
Tu byś mnie krył, tu byś mnie krył, a ja bym tu wyskoczył.
tutaj typ.
Słyszysz? Bo to nie jest głupie.
Słyszę.
Ktoś tu biega gdzieś jeszcze. Tu!
Drzwi.
Klatka, klatka!
Biega wam na górę, słyszycie?
Tak. A tutaj jest ten. Łóżko, nie może. O, widzisz?
Dawaj. Jest to drugi! Kurwa, jaki pech!
O, wiem, spoko.
Prawie go miałem, celności mi zabrakło.
Dlaczego ja miałem trochę hajsu, więc może mnie podniesiesz, ale to zaraz się okaże, bo walczę.
Dobra, idę po Kubena wtedy, bo coś takiego tego bizona twojego wtedy.
Zabity.
Dobra, ładnie. No to tu jest twój lód, tu jest twój lód, nie?
Więc wracam. Dobra.
Ja idę po Kubena. A ja lecę po Kubena od razu, bo szkoda czasu. Kubena, coś jeszcze mogę kupić.
Call of Duty jest grą z kategorii shoot first, die first.
Selfa.
Nie.
O Jezus, tu jest. Raz.
Dobra.
Dwa.
Znaczy,
I self-craft. Dobra, jest. Zakupy.
Dobra, to ja wracam po lód. Już jestem zresztą. O, puls. O, maski ktoś miał z nich.
No, są. Ja szukam wejścia do góry i jadę. Pan mieli pełno lutu, to możesz od razu iść z nami. Mam 5 kams w razie, bo sobie kupiłem szybko. A na samą górę wjechałem przypadkowo. Dobra, to nawet lepiej.
Ja idę po łupieżce.
No, już nie wiem, czy zdążymy. W trzech nie zdążymy, to nie ma sensu.
W sensie, nie wiem, czy nie resetuje się czas.
A. No nie wiem, nie chcę cię w błąd wprowadzić, nie mam pojęcia, stary. Ja idę tutaj Kubenowi pomóc.
Kurwa, gdzie jest schody?
Bo to jest pełno rzeczy, Kuben, tu byś coś sobie znalazł.
na myśl?
Resetuje się czas, mówiłem.
Dobra, easy.
Maska.
Super, ja mam.
Biorę.
Idę z wami. Wziąłem twojego bizona, Iwan, jak chcesz, mogę ci go oddać, coś podmienimy.
Nie, ja mam fioletowego bizona.
A, no dobra.
No to mojego wziąłeś w takim razie.
No to twojego wziąłem, to mogę ci oddać, jak chcesz.
Możliwe.
Nie chcę. Że nie lubię PM-ów, bo to jest taki makaron, że to szok.
Troszeczkę.
Na dachu jest. Na dachu jest skrzynia, ja mu tutaj wjechał, to bym ją wziął.
Lećcie po tego, tą maskę sobie wziąć. Nadal nie oznaczony. A, kuzyn wziąłeś. Tak? Wziąłeś maskę?
Tak, wziąłem, mam. Mam maskę, ale chcę jeszcze kamizelki. Rzuć mi hajs.
Ja ci rzucę, gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra, chodź. Stój. Wystarczy?
Tak, czy na kamizelki jeszcze na... Wiesz co?
No, sobie to sam wezmę. BSP możesz kupić czy coś.
Ja na górę muszę wejść.
No, ja wezmę to, a tyle do sklepu. A, to by było szybciej.
To skrzynka była obok.
No. Gdzie jest ta skrzynka? Tam jest, o.
Chce ktoś jedną kamizelkę?
Nie, dzięki, ja mam full.
Nie.
No tak, w sumie full, tak.
Półbóg. Jeśli chcesz, to mam.
Co to?
No to jest O Jezu. Kolejna maska. Już ci oznaczam.
Nie chcę. Boże, możemy rzucać się tymi maskami, stary. Chodźmy po tego łupieżcę.
To, że nie można wziąć na zapas masek bez kitu.
No. Chcesz tą snajpę czy nie? A w sumie...
No nie, bo pod rzut idziemy.
Ja dziękuję.
Dobra. No, zrzut właśnie.
Nie wzięliśmy śmigłowca, nie wzięliśmy.
Dobra, jebać.
Szpitala.
Trudno. I tak jesteśmy w strefie.
I na downtown byśmy wtedy... A nie, stadion.
O nie, dam tam się...
Wow, plecy, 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 znowu plecy, no zginę od pleców, znowu.
Ładuję do nich, spierdalaj, że tak ładnie powiem.
Po kamzie ma.
Dobra, uciekłem, ale...
Podjeżdżam go.
Po kamzie ma.
Podjeżdżam go.
Gdzie oni są?
Podjeżdżam go.
Są za kamieniem.
Tam.
Dostaję po pleckach. Muszę się przeładować, muszę. Więc jeszcze po pleckach naszych kolejnych.
Tutaj też przede mną ładowali, nie wychodź przez te drzwi.
Wiem. Ci z przodu to wiem.
Chodźmy na dach i dolecimy może, czy coś gdzieś dalej. Ty jestem na ukrytej przestrzeni, zapomniałem o tym, kurwa.
Nie ma
Idę
Ten typo nie ma...
drugiej kamizelki, typu.
na dach.
Jeden powalony.
Idę do góry, może z dachu coś zobaczę, wiesz?
Zabójstwo potwierdzone.
Kuzyn, czekaj.
Kurwa, przybliżenie by się przydało. To ty tu biegasz? Tak. Jezus Maria.
Ale tutaj ktoś jest. Arasku. Są tutaj. Gdzie ty jesteś? A, budynek obok.
Na dachu.
Budynek obok, okej.
To zbieram z powrotem kamizelki, bo tu były darmowe. Dobra, mamy się znowu fula.
Ja muszę się załadować. Kuzyn obok ciebie są?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Próbuję coś, snajpę już mam swoją.
Musimy jakiś pojazd wziąć może, co?
No...
A, chodź się przemieścić. Musimy do niego się przemieścić.
No dobra. Tam ci zostali przepuszczeni.
No, tamten jeden dostał i padł.
Już z lewej!
Ktoś go dobił.
Z lewej! Mojej lewej.
Wiem, dostaję pod snajpera.
Gdzie
Gdzieś...
Ale zarobiłem, nie?
ten snajper?
Cały pancerz poszedł, ty.
290, 300. 300 dokładniej.
Nie widzę przez drzewa.
Wali?
Dobra, znowu. O, jestem, kurwa. O, dobrze, że miałem te kamizelki pozbierane. Jezus Maria.
Niemożliwia mi coś w ogóle.
Dobra, biorę tego zrzut sobie.
Mam. Już swoje.
Czy oni mają swój zrzut? Jak myślicie?
Nie wiem. Możliwe. Chodźcie na ten. Łupieżca ostatniego.
To ty? Dobra.
O.
O, maska. Fajnie, tyle masek.
No i tak można tylko jedną wziąć od osoby, więc...
Właśnie kijowe to. Dobra, potrzebowałbym pancerzy.
A wiesz, że jak ktoś z nas zginie, to sobie maskę podniesiemy, nie?
Ja mam tylko dwa.
I samo revive'a.
Jakby...
Kolejna maska, kałach legendarny. Dobra, znajdźcie mi tutaj sklep. Możemy też zabezpieczenie zrobić, jeśli będzie w tym. Ja podniosę najwyżej.
Chodźmy gdzieś, bo tu tak stoimy. Ja tu wszedłem gdziekolwiek.
Gdzieś z tyłu walą.
To jest winda gdzieś albo schody.
Iwan poszedł gdzie indziej.
Dobra, ja się wracam do was.
Jest gorąco tutaj, zaraz będą, wiesz, a tylko wejdziemy do góry, może będziemy mieli jakąś przewagę taktyczną. Pójdę pierwszy, jakby strzelali.
O, mam. Ares to zawsze lubisz siebie mięso armatnie robić.
Tak. Ja mam selfa, wiesz, self-revive'a, więc jak mnie powalą, to jeszcze będziecie mogli mnie osłaniać.
Trzeba będzie kupić sobie właśnie surfa.
Ja kupowałem, jak kupiłem Kubena, to kupiłem sobie wszystko.
Ja nie miałem jeszcze hajsu wtedy.
I mi się opłaciło. Było mnie stać na Kubena, selfkę i tego, nie? I kamizelki. Jeszcze tylko BSP brakowało.
Ja wezmę kolejnego łupieżcę.
Ty, my go sięgniemy. O kurwa, ile? 13 czy 15 piętr chyba jest.
No, można było windę wziąć.
Ja wziąłem windę. Ja już jestem na dachu. Myślałem, że wy też byliście.
Nie, my po prostu byliśmy trochę mniej sprytni, chyba wzięliśmy schodami.
Auto widziałem.
Jakieś auto tam.
Ta, ale...
I tak, strefa.
To tam się...
Na jaki ten? Stadion Lumber Farma.
Na stadionie nikt nie wylądował? Wow.
Nie patrzyłem.
Tam jest auto.
Jest jeden typ daleko. Kurde, strzela do mnie. I dostałem z pleców.
Gdzie?
Na pingu, zielony ping.
A.
Tylko do mnie strzela z innej strony też ktoś. Nie wiem z której.
A kamper jada. No skąd? Zielony budynek, jest!
Najwyższy budynek, najwyższy budynek.
A dobra, to ja się tym snajperem zajmę. Spokojnie.
Dobra, przesunął się na razie.
Dobra, się ubrałem, więcej kamizelek nie mam. Musimy spróbować... A nie wiem, kurde.
Ja też nie mam. Panowie, 23 metry
Czy ktoś jest na jakiejś klatce może będzie.
są, mogą iść do nas.
Ja patrzę jedną klatkę, bo kurde, są dwie klatki.
Tamta druga nie jest ważna. Tam,
No dobra.
Tamtą drugą się...
ona prowadzi do windy.
Winda!
Winda! Dostał.
Lecę.
Ale żal, przykleił mi się celownik do osłony, no.
Może być kolejny winda.
Biorę tą kamzę. Ty, mają BSP! Gdzieś tutaj... Nie, ostrzał. Ja biorę ostrzał. I coś drugiego. I BSP jest! Weź ktoś BSP tu.
Nie, czekaj. A dobra, jest no.
Ciężko, wiem, ciężko złapać, ciężko złapać. I maskę mają. Jakby ktoś nie miał.
Każdy ma.
<laughs> Wiem, się śmieję.
Dobra, panowie. To było ich dwóch, ale ten, wiecie, tak naprawdę nie padli.
No dobra, to dziękujemy. Można i wiadomość napisać, czy coś? Dziękujemy za darmowy sprzęt, nie wiem, czy coś. <laughs>
Panowie, bo ruszać się trzeba będzie.
Why are you so toxic, Aras? Na ten dach dolecimy, dolecimy? Nie, dolecimy.
Co to jest?
Panowie, ale i tak wiesz. O kurwa, z budynku jakiegoś.
Nie wiem z którego. Strefa, powoli.
118 około.
Dobra, to co? Ja skaczę.
Skacz. Lecę też.
Chwilę poczekam i polecę zaraz za wami.
Gdzie chcesz dolecieć, kuzyn? Jak najdalej?
No, przy stadionie. Stadion, stadion. Ty ludzie!
Spoko, to ja...
Ludzie, ludzie, ludzie przy stadionie.
Ale to coś daleko poleciał. Ja sobie to na dach wejść.
Jestem na No właśnie, ja też. Ja już wszedłem.
Szukam ich. Kurwa, za daleko jestem, żeby cokolwiek widzieć.
Kurwa, kuzyn, poleciałeś.
No.
No, ostro.
No przeszło, no jak najdalej, no.
Są na lewo, są na lewo, są na lewo. Tam.
Jednego mam. Wycofuję.
Dobra, idę do kuzyna. To nie ten.
No ja też idę. Tylko muszę zobaczyć jakieś... Jeszcze szybko się rozejrzeć, dobra.
Ktoś snajper z tyłu po pleckach.
Ta, ewidentnie, trzeba się gdzieś skitrać.
Jest, widzę.
On do mnie ładuje.
Pokam się.
Ja muszę się wycofać teraz. Muszę pod kamzy. Dobra, załadowany kamzami jestem.
Pokam się. Ja im kamizelki pozbijam.
Dobra, obchodźmy stadion.
Dobra. Znowu dostaję skądś?
No z tego dachu do nas ładują.
Nie, nie, z plecy, plecy.
Nie! Z plecy! Tam! Kurwa, nie mamy... Wycofuję się na dół. Tu na dół.
Ja też oberwałem tak ostro.
W drugą stronę, bo od tamtej szli!
Nie, a od tamtej jest snajper. Jest! Schody! Dostał trochę. Przede mną. Seka.
Leci flash.
BSP.
Dobra.
Kurwa, dostał po kamzie. Nie ma kamzy. Za filarem. Za filarem.
Jebany! Mam go!
Uważajcie na schody. Ja niestety nie mam samo.
Musimy powoli zjeżdżać stąd.
Dzięki.
Spoko.
Ma kamzy czy nie ma? Nie ma.
Mają wszyscy maski przeciwgazowe.
Ta, wiem. O, miał dwie kamzy. Panowie, bo zaraz time.
Pakiet płyt pancerza bierzcie sobie.
Ja już wziąłem. A, tu!
Ile się dało, no. Pancerz. A mają jakieś ten wyposażenie?
Samo, samo, samo. Zestaw.
Bierzcie, bierzcie, co się da. Ja biorę BSP.
BSP.
A nie, mam kasetówkę mam.
Wziąłem BSP też. Dobra, panowie, lecimy, lecimy. Trzeba okrążyć stadion jak najszybciej. Puścić BSP?
Puszczaj, puszczaj, no.
Możesz puścić.
Puszczam.
Teraz 7K masz jeszcze.
Są po drugiej stronie.
Na plecy im wyjdziemy, na plecy im wyjdziemy.
I uwaga!
Tak, tym jednym na pewno. O, ktoś leci gdzieś.
Na tej wysokości. Na tej wysokości.
Było z pleców naszych?
Nie wiem właśnie, to ja tylko słyszałem świsty, nie? No to myślałem, że
Czy oni są na górze?
Na są na.
to na
Nad nami są.
Na górze.
stadionie.
Nie! Na tej, na tej, na tej.
Mamy maski, że
Jeden powalony. Dwóch tutaj. Dobra, powalony, zabity.
Co to?
Weźcie kamizety.
BSP mieli. A nie, nalot precyzyjny, nalot
No.
Dobra.
Ja też mam nalot.
precyzyjny.
Uzupełniam maski.
Ty, ale ja BSP miałem.
Z przodu, z przodu, z przodu, z przodu!
Widzę.
Szukam, ja nie widzę.
Muszę po prostu dalej koło stadionu.
A, wzdłuż. Ja jest tu za koszem! Obity. Po pancerzu, możemy go raszować.
Dobra, to...
Dostał.
Macie go. Ubieraj kamzy.
Mam jedną.
Masz? Już ci rzucam.
Jedną.
Część. Masz wszystko, nawet ci dałem, w dupie.
Ty, tu sklep jest, to kupcie, kupcie, kupcie kamzy.
Dobra.
Ja kupię. Ja kupię.
Sklep, dobra, kupcie. Ej, słyszeliśmy drzwi.
Gdzie jest ten sklep? A.
Ale gdzie?
Nie wiem.
Kupuję BSP. Nie ma chuja.
Ja mam tyle hajsu, co ja mogę kupić za to?
Nie mam hajsu.
Ja kupiłem BSP.
Kup BSP, kup BSP, ja podniosę.
Ale ja mam nalot precyzyjny. Gdzie
No to ja podnieś.
Kup BSP, ja podniosę!
Dobra, okej.
Nie mam nic. No, zjebaj,
Tu ostrzał kasetowy jest.
Ty pleci, ty pleci!
dawaj.
Tutaj, tam daleko. Tam. Tam jest dwóch, tam daleko. Przy moście.
Jesteśmy na razie w strefie i trzeba się troszeczkę skitać.
Ty, mam przecież snajpę. Tylko że taką byle jaką, ale mam.
Ty, bo ja mam te strzały wszystkie, co nie?
A on ma lepszą?
No to strzel gdzieś.
Ja, on ma lepszą.
A nie, BSP to było. Ty, gdzie mój ostrzał?
A. No to ostrzał leży ten. A to ja mam, dobra. To ja mam. Ty wyrzuciłeś.
Odpalić BSP? A nie, już odpaliłem, sorry.
Odpalił. Z przodu są.
Może ich się ściągamy jakoś, bo strefa, nie?
Niestety.
Zaraz będzie.
W sensie na razie jesteśmy bezpieczni.
Ale by... Teampaki by się przydały.
W sensie macie hajs na pancerze.
Nie, te, nie pancerze.
Ale...
On ma na myśli stymulanty.
A.
Ty, jeszcze hajsu jest. Jeszcze kupimy jedno BSP. Czy każdy już ma
No to może...
Dawaj, zrzućcie się, zrzućcie się, zrzuć.
coś?
Masz?
Tu masz 3000 za tobą.
Czekaj, ja może najwyżej namierzę jakiś cel i wyjebię tam nalot.
Gaz już leci powoli.
O! Dobra, <laughs> już się bałem. Jebnąłem nalot.
A ty widziałeś gdzie? A no zrzut po prostu.
Tu ten 1500 tu leży.
Dobra, chodź. Idziemy?
Gdzie? Gdzie?
No już nie ma, już nie ma, już.
Dobra.
Po co wziąłem? To czy nie są...
Gorzej jak z dachu, nie? Będą. Tak patrzę, nic nie widzę.
No właśnie, weźcie jeszcze poczekajcie. Jeszcze poczekamy, z gazem pójdziemy. Mamy za dobrą...
Widzę. Coś mi migło, coś mi migło.
Ta, bo to jest fajnie, no.
Snajper! Daleko! Widzę snajpera gdzieś.
Po lewej waszej coś.
No i on widzi mnie, ja nie widzę jego, ale...
Ty, wiecie co, ja jeszcze do sklepu pobiegnę.
Szybko.
Po co?
Po kamizelki, bo dostałem.
A.
Szybko.
To jest okazja w sumie, racja. Dobra, znalazłem namiot. Namiot, namiot, widziałem typa.
Uważajcie na prawo. Mi się wydawało, że wtedy coś mi migło, ale nie jestem pewien jeszcze.
Prawy jest, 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 jest! Dwóch jest.
Snajper!
Powalony! Jednego powaliłem.
Dostał trochę po kamzie. Typo przy drzewie. Panowie, bo zaraz gaz.
No wiem, ale to oni mają przejebane, nie my. A my mamy jeszcze te...
W sensie mamy.
Ląduje tu ktoś.
Dawać, dawać, dawać. Przenieście. Przenieście.
Mogę tu przeskoczyć? Mogę, co nie? Znaczy dobra.
Tak.
Ja już nie ryzykowałem.
Pod most, czy jak?
No a gdzie? No dobra, to...
To ja idę pod most.
Ty, tu ta budka jest.
Najwyżej będą do mnie strzelać. Najwyżej będą do mnie strzelać, ja idę pod most. Ktoś tu jeszcze biegnie. A nie, to wy. Jest! Powalony. Nie, wyeliminowany, jest napisane. A myślałem, że to wy.
Ilu zostało? 7. Czy jeszcze pojedynczy gość?
Bierz ten kontrakt, Kuben. Bierz ten kontrakt sobie. Zawsze jakieś punkty będą.
Gdzie kontrakt?
Nie wiem, jeśli go widzisz.
Nie widzę.
Nie, na górze.
Albo...
A.
Widzę.
Wiesz.
XD, no to wiemy, gdzie jest mniej więcej, tak?
No.
Tak, tylko to są jeszcze dwie.
Ja nie chcę wychylać o to.
50 metrów na S. Zbliża się. Od strony stadionu się zbliża. Jest! Dostał! To jeszcze jeden musi być.
Nie ma? Jest! Widzę go! Pokam się! Powalony!
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Już, nice. Ty!
Tyły, czyli...
Zostało 5 gości. Jeszcze dwójka.
Spokojnie. Ja się ubieram.
Jeszcze dwójka, drugi tył.
Tu są! Czekaj. Aj.
Kurwa.
Gdzie oni kurwa są?
Czekaj. Uważaj, nie wychodź, nie wychylaj, nie wychylaj. Oni są wcelowani.
Jest, jest, typ! Biegnie, biegnie po ciebie! Raszuje! Raszuje nas!
Dostał!
Został jeden. Jeden został.
Mhm, to był cel zlecenia.
Przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie. Ja się wycofuję. Słania się, słania się. Ja się podniosę.
Dawaj, podnoś się.
Podniósł się.
Jeden został, jeden został.
37 metrów na S. Od strony S.
Jest! Od stadionu jakby!
Okrąża. SW. Okrąża was, okrąża was.
Tu, za drzewkiem, za drzewkiem, za drzewkiem, widzę go! Strzelam do niego!
Dobrze! Yeah!
O kurwa, ale emocje!
Dobra, i teraz...
Ale zostałem okradziony ze wszystkich fragów. Ja strzelam i zawsze ktoś widzę. Ale gra.